Cześć, z tej strony KoDowieC i Ty.
Hej!
I dzisiaj jest ze mną moja koleżanka.
To jestem ja, jak coś.
Yy, chyba ją pamiętacie z ostatniejszego yy, filmu, jak graliśmy, no jak graliśmy w Uno.
Dawnego odcinka.
Musicie to pamiętać, a jak nie, to, to musicie go zobaczyć, bo był epicki.
Chyba jeszcze nie dobiliście dwudziestu tam lajków, ale, ale po prostu już e, mieliśmy zaplanowany odcinek ze mną, więc e, <laughs> jakby się tak to, to nie udało.
No. I dzisiaj co będę robił, powiedz?
Będziemy e, razem mówić tak, na wszystkie jakieś pytania będziemy sobie zadawać, albo wyzwania.
O kurde, jakie to błoto.
No nie mogę.
No więc zobaczymy się na pierwszym pytaniu. Dobra, ja już wymyśliłem dla mojej koleżanki zadanie i teraz jej powiem zadanie. Czyli musisz być na błocie i skoczyć jak najwyżej.
Co?
No.
Ale, ale nie jest ja.
No.
Na, w te błoto?
No tutaj na przykład jest błoto i będziesz musiała skoczyć.
To jest śnieg z lodem.
No śnieg z lodem, no. Niech będzie.
Będę musiała podskoczyć czy skoczyć, bo ja nie rozumiem trochę.
No podskoczyć, na przykład tu jest takie roztopione.
Nie. Chodź tam, bo tam było trochę wszędzie.
Gdzie?
Tutaj. Jestem.
Tu jest błoto.
O ja! Ej, serio, jak ja przytrzymuję tu chwilę nogę, to ja...
Ja odejdę, żebyś mi telefonu nie ten pochlapała.
Oj, nie chcę tego robić. No dobra.
No dobra. Nie było aż tak źle. Ale też masz klejące buty.
No, ale to... No, ej, chodźmy na jakiś śnieg czy coś, bo naprawdę ja nie mogę już.
O fuj. Dobra.
Dobra, cześć. E, zabrałam mu na razie kanał, e, mojemu kolegu. Dobra. I wymyślamy e, jakieś te mm, zadanie. Zobaczcie, jaka tu jest kałuża. To jest chyba woda, ale no chyba tak. To, nie, to jest woda. Fuj, więc zastanawiam się. O kurczę. Ej, ja nie wiem, ale chyba już wymyślałam dla niego zadanie. Dobra, wołamy go. KoDowieC! Jak biegnie, ojejku. Nie mogę. Zadanie.
No zadanie, wyzwanie.
Wyzwanie, sorry. Wejdź tu. O, co ty zrobiłeś?
Nie, co?
Um, tutaj możesz sobie nawet i tak podskoczyć, wiesz, tak delikatnie w wodzie. Może być tu. Dobra.
Ojejku.
Ale mam buty.
To chodź może.
Co jest?
Ej, zobaczcie na jego buty, no zobaczcie. To jest woda. Dobra, oddaję ci kanał, proszę.
Biedny KoDowieC. Dobra, już jesteśmy i mam takie wezwanie dla mojej koleżanki, żeby zjechała z takiego błota, z takiej górki. Um, no, zobaczymy, jak się jej się uda. Dobra, um,
Ja nie wiem, co tu się ro... Ja nie wiem, o, jakie on wyzwanie. Słyszałam tylko coś głowa.
głowa?
No.
<laughs> Nic nie mówiłam o głowie, ale musisz, ale musisz tutaj zjechać.
O, no to dobrze, bo ja już... Na pupie?
Nie.
Nie.
Biegnąć.
Fuj. Dobra.
No dobra.
Powiem wam, że to jest gorsze błoto niż tam, no ale mogę tu stąd? Tak w te drzewo?
Możesz.
Dobra.
A, no i tak.
Dobra. Y, ja wiem, że wy to średnio widzieliście, ale wy nie wiecie, jakie to było straszne. Tak się, ej, serio, było tam tak ślisko i tak dużo błota. Dobra, no ale szykujemy plan na kodowca. Nie mam zielonego pojęcia, co y, zrobić mu, jaki ten wyzwanie, więc pomyślimy. Dobra, mam taki trochę chwilę pomyślałam, serio, sekundę, bo już miałam taki wcześniej plan. To jest tak gigantyczne błoto. Zobaczcie, to jest duża górka. Niby nie jest stroma, ale jednak jest. O fuj. Dobra, zastanawiam się, czy stąd, bo to jest mniejsze trochę i myślę, że będzie bardziej lepiej, ale czy stąd? Ej, KoDowieC, idź! O fuj, ej. Dobra, to jest mega błoto, zobaczcie na to, to się wszystko lepi. Dobra, postanowiłam, że stamtąd. Zobaczcie, jak jest ta barierka. To stamtąd. Dobra, wołam kodowca i stąd muszę iść, bo naprawdę jest mnóstwo błota. Okej, mówię kodowcami, co go czeka. KoDowieC, musisz zbiec stąd tak jak ja, bo serio, to nie było zbyt fajne i muszę stąd e, zbiec. Nie mam żadnego jabłuszka, a tam jest jeszcze kałuża. Więc zobaczymy. Spróbuj tak, wiesz.
Nie gadaj.
Spróbuj się tak, wiesz, zahamować przed tą kałużą.
Próbuję, no, no.
Dobra, dawaj. Szybciej!
Nie zapomnijcie o, dzwonie, o dzwoneczku.
Odcinek. No oczywiście, że tak.
Żeby...
Słuchajcie, zmieniamy teraz miejscówkę.
Tak, idziemy gdzieś indziej, jeszcze nie wiemy kompletnie gdzie.
Bo tu jest, bo tu jest za bardzo błoto.
Tak, tu jest mega dużo błota, ja się serio bym poślizgnęła, a to by nie było zbyt miłe.
No.
Dobra.
Dobra, mam zadanie do mojej koleżanki i teraz jej powiem. Połóż się na tej ziemi.
Nie, ej nie! Ej, przecież...
Dobra, to ym, ułatwiłem trochę mojej koleżance, bo nie chciała za bardzo na ziemi, to ułatwiłem jej na śniegu.
Bo bym miała ufałdaną kurtkę i serio, nie piszcie w komentarzach, że nie dałam rady, bo po prostu to... Em, bo po prostu naprawdę...
Nie hejtujcie z błoto.
Naprawdę jest gigant błoto. Sami widzieliście, jakbym się poślizgnęła.
No dobra.
Dobra. Ej, ale tak wiesz.
Dobra, położyła się, ale nie nagrało mi się. Widać ślady, jest dowód.
Dobra, ja już przygotowałam dla e, kodowca nowe zadanko. Zaraz go będę wołał. Wołała, sorry. Ja serio nie mogę. On gdzieś pobiegł, nie wiem, trochę chyba za daleko. No ale okej, ja już mam takie całkiem spoko wyzwanie, więc wam je powiem, a zaraz będziemy go wołać. Ja mam takie dla niego wyzwanie, że będzie musiał... Ja jestem przy takich blokach, gdzie jest... Um, gdzie jest w ogóle taki... E, gdzie jest e, fajne takie koło do jeżdżenia, na przykład, nie wiem, na rolkach, na rowerze. I ja powiem mu, ja będę za nim biegła i kamerowała oczywiście, żeby przebiegł dwa razy to koło. Jest całkiem spore, więc myślę, że trochę to zaj- że trochę to zajmie, więc... Ale przynajmniej się zmacha. Dobra, wołamy go. KoDowieC! No biegnij szybciej. A jak już mowa o bieganiu, to będziesz musiał coś biegać.
No, no to...
Musisz dwa razy o, o takie wiesz, to koło obiegać. No wiesz, o co chodzi.
Z tymi, z tymi, tymi?
Nie, wiesz, jak jest krawężnik. Zaczniemy od tej klatki, więc ja wam nie będę za bardzo pokazywać, jak wygląda ta klatka, ale powiem wam tylko, że zaczniemy od klatki i tak wiesz. I od tej klatki będziemy...
Aha.
E, od tej klatki będzie tu i zaczniemy zaraz nasz wyścig.
Okej.
Ja będę oczywiście za tobą biegła. E, nie, i takie teraz jedno... Za, e, takie teraz, <clears throat> no wiecie.
E, bo to jest bardzo dużo nie ten, niedogodniej i po schodach będziesz musiał zejść. Okej?
Aha.
Bo to są schody. No dobra, no to co? E,
E, czyli wokoło bloku?
wokoło tego bloku, tak.
Aha, okej.
No myślę, że będzie całkiem proste, ale trochę zajmie, więc wy może będzie,
No, przepraszam za to.
będziecie mieli, będziecie może mieli jakieś przyspieszone. Dobra, zaczynamy.
Dobra.
trzy, dwa, jeden, go! Ej, za wcześnie wystartowałeś! Ej, dobra. Ale wiesz, że to e, może być na czas. Po jednym kołu, kole e, dam ci e, na czas. Ej, w ogóle wielkie sorry za te takie trząśnienia. Okej. Tam biegnie. A nie, to śmietnik, <laughs> sorry. Pomyliłam go. Biegnie, biegnie. Dobra, ja idę z tamtej strony, żeby nie było. E, myślę, że nie oszuka. Na pewno nie oszuka. Bo nawet nie może. Nawet nie ma w czym oszukać. I czekamy. O, biegnie. Biegnie nasz KoDowieC. Dobra, teraz drugie koło.
Drugie koło?
Tak, dwa koła. I co? Na czas.
Dobra.
Będziesz miał na to tak dwadzieścia sekund. Okej. trzy, cztery, dwadzieścia sekund. Jeden, raz, jeden, dwa, <laughs> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzy. Dawid, coś zrobiłam! czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. I ostatnie moje słowo, nie powtórzę go na nowo. Dobi- musisz dobiec do tej klatki. Dwadzieścia. Dobra, niestety już jest koniec tego odcinka superowego. Trochę przyjęłam Kodowca kanał. Sorry, KoDowieC.
Nie, dobra.
<laughs> Jeśli wam się podobało,